Czasami może sobie myślisz w swojej głowie, po co wziąłem tą czerwoną tabletkę? Po co szukałem prawdy? Po co grzebałem, żeby się dowiedzieć więcej? Po co? Po co szedłem dalej w tą króliczą norę? Dlaczego nie wziąłem niebieskiej tabletki? I patrzysz się czasami na ludzi, którzy łykają codziennie rano niebieską tabletkę, którzy się cieszą. Tak, mają takie lekkie życie, takie proste rzeczy. Takie proste życie. A czuję się tak teraz, a zareaguję na to, co czuję. Nie wiem, skąd pochodzą te uczucia, nie wiem, gdzie prowadzą, co się stanie. Ja zrobię to, bo tak się czuję teraz, a zrobię to, a teraz to, o teraz jest problem, o poniedziałek, o nie, ciężko, o teraz zabawa, o teraz zrobimy to, o teraz fajnie. I tak, takie proste rzeczy, nie? Patrzysz się i może zazdrościsz i myślisz sobie, kurczę, no. Tak są szczęśliwi w miarę. A ty się męczysz. I to jest solidny argument, bo w pewnym sensie są szczęśliwi, ale nie wiedzą, co robią. Bo faktem jest to, że im lepiej znasz pewną grę i zasady, tym lepiej zagrasz w tą grę. Im lepiej znasz muzykę, tym fajniejszą piosenkę skomponujesz. Wiesz, gdzie idziesz, wiesz, skąd pochodzisz, więc dlaczego idziesz tam, gdzie idziesz. Wiesz, co tworzysz, jak znasz się na muzyce. Tak samo tutaj, jak wiesz parę podstawowych rzeczy na temat psychologii, na temat siebie, na temat świata, na temat gdzie, co jest, co, jak działa, to podejmiesz lepsze decyzje. To jest różnica. I będzie ci ciężko. Zanim opanujesz to wszystko, będzie ciężko. Bo jak wiesz dużo rzeczy, to twój mózg zaczyna działać w taki skomplikowany sposób. Tak wchodzisz w pewne rzeczy, w pewne motywy i się zapętlasz wiele razy. Jak szukasz prawdy, to dowiadujesz się więcej, więcej, więcej i to jest, to się sprzeciwia temu, i tu jest paradoks, i tu tego nie rozumiem, jak to działa. I twój mózg musi <laughs> przyspieszyć obroty, żebyś ogarnął te rzeczy. Da się to ogarnąć powoli. Ale twój mózg musi przyspieszyć, musisz działać na bardziej skomplikowanych poziomach. I to jest trudne, to jest wymagające, wymaga siły. Pewna osoba idzie do pracy, bo taka jest kolej rzeczy. O, ta praca jest fajna, dobrze, to idę tam. I się cieszy, i jest okej. A ty może widzisz, na czym polega ta praca. Jak się zbudowała ta korporacja, do której idziesz. Na czym bazuje ta korporacja, na jakich decyzjach bazuje ta korporacja. Jakie rzeczy musi robić ta korporacja, żeby utrzymała siebie, żeby mogła kontynuować. W czym bierzesz udział? Co tworzysz na przyszłość? Jaka jest karma tego? Gdzie to idzie? Jakie decyzje ludzie tam podejmują?
I patrzysz się na to i tak, to nie jest zgodne ze mną, tak wiem zbyt dużo, żeby nie móc iść tam, nie mogę. Jesteś w gorszej pozycji, bo musisz myśleć na szybszych obrotach, żeby znaleźć jakiś sposób, żeby mieć pracę, ale żeby była zgodna z tobą. Musisz nakombinować się, tak jak musisz się nakombinować, żeby zjeść zdrowe i smaczne jedzenie. Musisz działać na wyższych poziomach i to jest odpowiedzialność. To jest presja. Da się to opanować, ale wymaga to szybszych obrotów. Wchodzisz w dorosłość, to też jest przebudzenie. Wchodzisz w dorosłość i rozumiesz pewne rzeczy, widzisz, że pewne rzeczy są bardziej skomplikowane i musisz działać na bardziej skomplikowanych poziomach. Tak samo jak jesteś dorosły i dojrzewasz i budzisz się na głębsze prawdy, na więcej. Musisz działać na bardziej skomplikowanych poziomach. I później nie możesz iść do tej pracy, nie możesz, tak, nie możesz. A jak idziesz, to idziesz wbrew siebie, jak idziesz tam i robisz pewne rzeczy, które są wbrew siebie i tak męczysz się bardziej. Ktoś nie wie, ktoś inny łyka niebieską tabletkę i nie wie, co robi w tej korporacji, nie wie, co się dzieje, nie wie, jakie są konsekwencje. Nie interesuje się. Imprezka wieczorem. Tyle. Więc znajdziesz się w sytuacji, gdzie na przykład rozumiesz, że masz traumę i na przykład miałeś jakąś porażkę i siedzisz pewnego dnia po tej porażce, przetwarzasz tą porażkę, próbujesz zrozumieć, gdzie popełniłeś błąd, jak możesz sobie poradzić z tymi emocjami, gdzie jest porażka i znosisz te emocje, próbujesz je ogarnąć jakoś. Tak próbujesz coś zrobić z tym, nauczyć się od tego, znaleźć jakieś błędy, co możesz poprawić, co możesz zmienić, tak. To jest ciężkie. I siedzisz taki zamyślony i tak jest ci trochę smutno, bo była porażka, oswajasz się z tym smutkiem, integrujesz te emocje, żeby się nie bać później tego, żebyś był odporny na to. Tak siedzisz w tym. I przychodzi ktoś i mówi, ej, uśmiechnij się trochę, nie bądź taki smutny. I tak ja robię teraz coś, co mało kto jest w stanie zrobić i mało kto ma odwagę i mało kto ma siłę zrobić to i przeszkadzasz mi. Tak przeszkadzasz. I a Boże, odkąd ty wszedłeś w te motywy, jesteś cały czas taki smutny. Nie możesz naprawić ogromnych szkód, nie męcząc się. Dlatego mówię jeszcze raz, jak idziesz bardzo szybko w kierunku prawdy i nie masz dużo siły, to idź trochę wolniej może.
A jak wszedłeś głęboko, już wiesz pewne rzeczy, jest ciężko to ogarnąć wszystko. I wiesz, że pewne rzeczy powinieneś zrobić. Wiesz, że powinieneś zrobić pewne rzeczy, albo żeby zmienić pewne rzeczy. Wiesz, że musisz zrobić parę rzeczy i tak wiesz, co będzie lepsze dla ciebie mniej więcej. I nawet jak nie masz siły, to co kombinujesz? Kombinujesz w taki sposób, robisz rzeczy w taki sposób, żeby zrobić rzeczy tą siłą, którą masz, tyle ile masz, żeby zrobić rzeczy, żeby mieć więcej siły. Tak jakby nie masz baterii już, masz tyle baterii. Masz tyle baterii. Co zrobisz? Zużywasz tą baterię nie po to, żeby cisnąć, tylko zużywasz tą baterię, żeby znaleźć sposoby, źródła, gdzie możesz naładować tą baterię. Działasz w taki sposób, żeby mieć siłę. A jeżeli widzisz, że idziesz trochę za szybko w kierunku prawdy i nie masz tyle siły i tak nie ogarniasz dużo rzeczy i zaczyna działać twój mózg na bardziej skomplikowanych poziomach i jest zbyt dużo myślenia, zbyt dużo przetwarzania, to zatrzymuj się i nie idź głębiej na jakiś okres czasu. Zatrzymaj się na tym, co wiesz i opanuj to, co wiesz. Opanuj to, co wiesz. Nie idź dalej. Jak widzisz, że jest za szybko. Jak widzisz, że się wypalasz. Doszedłem do tego punktu, wiem te rzeczy. Niech opanuję te rzeczy, które wiem teraz. Priorytet. Opanuję te rzeczy, będę miał więcej siły, pójdę trochę głębiej.